Światowe giełdy na rekordach, ale w Polsce WIG dwadzieścia nurkuje po wyborach, a na szczytach władzy i biznesu wojna Musk kontra Trump. Czy to początek większej burzy? Nagrywam to w poniedziałek rano, obserwując pierwsze godziny handlu. Co to oznacza dla Twoich inwestycji w kalendarzowym tygodniu dwudziestym czwartym? Zaczynamy analizę. Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. Mamy poniedziałek dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A to Wasza cotygodniowa analiza rynków, podsumowująca tydzień dwudziesty trzeci. I patrząc w przyszłość, globalna hossa trwa. M S C I World na A T H. Zacznijmy od obrazu globalnego M S C I World, czyli światowy indeks akcji liczony w dolarach. Zakończył zeszły tydzień na nowym historycznym maksimum. To jasny sygnał, że globalnie znajdujemy się w rynku byka, pomimo różnych zawirowań. Ale uwaga, jeśli inwestujecie poprzez E T F na M S C I World determinowany w euro, obraz może być nieco inny. Ten wykres prawdopodobnie jeszcze nie pokazał nowego historycznego szczytu. Skąd ta różnica? Wynika ona z kursów walutowych. W tym roku złotówka, jak i euro znacząco umocniła się w stosunku do dolara amerykańskiego, dlatego zyski z akcji amerykańskich, które stanowią dużą część M S C I World, po przeliczeniu na euro są dla nas inwestorów ze strefy euro czy Polski nieco mniejsze. To ważny niuans, o którym warto pamiętać, analizując globalne indeksy. Polska pod presją wyborów. Co z WIG dwadzieścia? Przejdźmy teraz do Polski. Jak wiecie, tydzień temu, pierwszego czerwca, odbyła się druga tura wyborów prezydenckich, którą wygrał Karol Nawrocki. Jak zareagował WIG dwadzieścia? Ostatnie pięć dni handlowych to niestety spadki. W zeszłym tygodniu indeks stracił na wartości, a dziś rano, w poniedziałek, obserwujemy kontynuację tej tendencji na otwarciu sesji. Wykresy, które widzicie, uwzględniają już te poranne notowania. To pokazuje, że rynek reaguje na nową sytuację polityczną i związaną z nią niepewność. Warto jednak zaznaczyć, że jeśli spojrzymy na wykres tygodniowy WIG dwadzieścia, długoterminowy trend wzrostowy nadal formalnie obowiązuje. Kluczowe pytanie brzmi, czy obecna korekta to tylko realizacja zysków i chwilowa nerwowość, czy może początek głębszej przeceny lub nawet rotacji kapitału z polskiego rynku. To, co zobaczymy w ciągu następnych dni, może dać nam więcej wskazówek. Europa mocna, U S A nadrabiają. Tymczasem w Europie niemiecki DAX w zeszłym tygodniu utrzymywał się w okolicach swoich historycznych maksimów.
potwierdzając siłę europejskich rynków. W Stanach Zjednoczonych S i P pięćset kontynuował odrabianie strat i jest bardzo blisko swoich historycznych szczytów, stabilnie utrzymując się nad ważnymi średnimi kroczącymi. Wojna tytanów na Wall Street, Musk kontra Trump. A teraz przejdźmy do wydarzenia, które wstrząsnęły rynkami pod koniec zeszłego tygodnia, zwłaszcza w czwartek i piątek, i przyczyniły się do osłabienia S i P pięćset. Mówię tu o otwartym konflikcie między Elonem Muskiem a Donaldem Trumpem. Wszystko zaczęło się od ostrej krytyki przez Muska nowej ustawy podatkowo-subwencyjnej Trumpa, którą nazwał obrzydlistwem. Tesla według szacunków mogłaby stracić na tej ustawie ponad miliard dolarów subwencji. Trump nie pozostał dłużny i publicznie zagroził Muskowi anulowaniem kontraktów rządowych dla jego firmy. Eskalacja była błyskawiczna. Musk na platformie X zarzucił Trumpowi powiązanie z Jeffreyem Epsteinem, by po około trzydziestu dwóch godzinach te sensacyjne posty usunąć. Jaki był efekt rynkowy tej wojny na szczycie? Akcja Tesli zanurkowała, tracąc jednego dnia w piątek szóstego czerwca aż czternaście i trzy dziesiąte procent. To strata stu pięćdziesięciu trzech miliardów dolarów w kapitalizacji. Największy jednodniowy spadek w historii firmy. Od początku roku Tesla jest już prawie trzydzieści procent na minusie, podczas gdy Nasdaq sto zyskał ponad dwa procent. Ta sytuacja z pewnością przyczyniła się do zwiększonej zmienności i lekkiego osłabienia szerokiego rynku, w tym S i P pięćset, pod koniec tygodnia. Dwa samce alfa, jedna bomba. sto pięćdziesiąt trzy miliardy spalone. Jak tweet może uderzyć w potężnych ludzi? Choć Musk usunął wpisy, rynki takich wydarzeń łatwo nie zapominają, a niepewność co do przyszłości Tesli i kontraktów SpaceX wzrosła. Będziemy obserwować, jak ten konflikt wpłynie na sentyment do spółek technologicznych. Waluty, złoto, bitcoin i ropa. Jeśli chodzi o polskiego złotego, to w ostatnich tygodniach obserwujemy pewną konsolidację. Trzyma się on relatywnie dobrze wobec dolara amerykańskiego, natomiast jest nieco słabszy w stosunku do euro. Złoto w zeszłym tygodniu kontynuowało konsolidację po wcześniejszym silnym rajdzie. Długoterminowy trend pozostaje wzrostowy, a obecna stabilizacja może być przygotowaniem do kolejnego ruchu. RopaNaftowa po wcześniejszych spadkach spowodowana decyzjami OPEC w zeszłym tygodniu przeszła w krótkoterminowy trend wzrostowy, co widać w naszej tabeli trendów. To odbicie od ważnego wsparcia.
Bitcoin utrzymuje się stabilnie powyżej stu tysięcy dolarów. Po siedmiu tygodniach imponującego wzrostu zeszły tydzień przyniósł naturalną korektę, ale ogólnie trend pozostaje silnie wzrostowy. Sytuacja jest bardzo dynamiczna, szczególnie na naszym polskim podwórku. Jeśli chcecie być na bieżąco z tym, jak rozwija się sytuacja na WIG dwadzieścia i innych rynkach, koniecznie zasubskrybujcie kanał Inteligentne Handlowanie i kliknijcie dzwoneczek. Podsumowując, światowe rynki akcji na czele z M S C I World i DAX-em pokazują siłę. Polska giełda przechodzi natomiast test związany z wynikami wyborów prezydenckich. Obserwujemy korektę, czy to tylko chwilowe zawahanie, czy głębsze zmiany sentymentu i czy ta korekta stworzy okazje inwestycyjne na G P W. Najbliższe dni będą kluczowe. Ja, tak jak wspomniałem, pozostaję optymistyczny do rynków w średnim terminie i szukam dobrych okazji. Pamiętajcie, że ta analiza ma charakter na gorąco i służy wyłącznie celom informacyjnym, nie stanowiąc porady inwestycyjnej. Dziękuję za Waszą uwagę. Będziemy wspólnie śledzić rozwój wydarzeń. Życzę Wam udanego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.